Czerwcowy, ciepły nareszcie dzień po tych nocnych czerwcowych przymrozkach. Mamy obecnie 26,2 stopnia. Ciepełko powróciło. Upału niestety jeszcze pierwszego nie było. Ciepło, gorąco, duszno, ale niestety zachmurzone. Dzisiaj mogą być burze, ale chociaż liczę na deszcz, bo jest tak gorąco, słuchajcie, pomimo tego, że jest zachmurzone, to jest bardzo gorąco. Tam kumulus taki się utworzył, no. Burze nad Polską występują tak sobie. Jest bardzo gorąco, słuchajcie. Pomimo tego, że nie ma słońca, to jest bardzo zachmurzone, znaczy jest bardzo gorąco i naprawdę 26 stopni. O, tutaj jakaś ciemna chmura się kombinuje. No, oczywiście to nimbo jest niestety, ale widzicie, o, tu druga. W ogóle zobaczcie, jest czerwiec, a orzech się dopiero zielenieje. Zobaczcie. Już ma liście, widzicie, nie? Ale dopiero co się zielenieje, ale jeszcze widać, że jest taki, no po prostu jest goły jeszcze. Dopiero liście puszcza, on ma małe liście, więc można uznać, że jest jeszcze goły. Dopiero liście puszcza orzech. Zobaczcie, jakie spóźnienie. Dzisiaj jest 6 czerwca, a orzech jeszcze goły. Dopiero liście puszcza. Sami możecie zobaczyć, jakie to jest opóźnienie. No. No i bardzo duszno, gorąco i nie wiem jeszcze, jakby to nazwać. Jest bardzo, słuchajcie, okropnie. Ukrop się zrobił. Już naprawdę. Bardzo jest gorąco. Aż tak bardzo ciekawej sytuacji burzowej w Polsce nie ma, bo jest tylko jedna komórka na Podkarpaciu, ale no, wiecie, ale dużo jest opadówek. No jedynie tutaj, gdzie została wydana prognoza. O, ja jestem w marginalnym, tutaj niewielkie. Czekajcie jeszcze. Ale widzę, że w Kunowie wreszcie chyba się pojawił upragniony deszcz. Znaczy, nie to, że jakoś długo nie było, tylko że upragniony, bo wiecie, że jest gorąco po prostu, wiecie, o co chodzi. O, tu nade mną się jakaś utworzyła. Tutaj są dwie. Tutaj moja lokalizacja, Kunów, Ostrowiec. Sopatowa jedna idzie. No, zależy dzisiaj, jaki jest kierunek, ale tutaj jest jedna. No, tworzą się opadówki, więc jednak chyba niebawem zacznie padać. W ogóle jest susza, słuchajcie, w Polsce. Nie wiem, czy wiecie. W województwie pomorskim, troszeczkę mazowieckiego, wielkopolskiego, zachodniopomorskie, warmińsko-mazurskie, podlaskie. Tam jest susza najgorsza obecnie. Jeszcze wielkopolskie trochę, jeśli wymieniłem, i lubuskie trochę. No i widzicie, i tam jest susza, tutaj nie ma suszy. Jeszcze. Bo jak tak opadów będzie mało, a takie będą duszne, gorące dni, to tutaj też będzie sucho. No ale faktycznie się na deszcz zbiera. Powoli takie właśnie ciemne, no niby nimbo, ale no wiecie, ciemne chmury się zbierają. Nimbo czy nie nimbo, no to nimbo to też ma chmury opadowe, niesie. Więc wiecie. No i cóż, możecie pisać, jak to jest u was. No jedynie tam trochę nieba jest. Dobra, to tyle. Jakby była jakaś burza w Kunowie, to nagram.